Sam i ja mówię do niej suko siad. Mokra jak ocean, wjeżdżam na serce. Wolę hajs od tych szmat, mi wystarczy tylko raz. Klasna do widzenia, idę się ubierać. Sam na sam. Tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów, jak jesteś facet, nie mów, bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
Kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów, jak jesteś facet, nie mów, bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów, jak jesteś facet, nie mów, bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów, jak jesteś facet, nie mów, bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów, jak jesteś facet, nie mów, bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem.
Na raz mam dwie, bo życie jest za krótkie, żebym miał mieć mniej. Na to tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów, jak jesteś facet, nie mów, bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów, jak jesteś facet, nie mów, bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów, jak jesteś facet, nie mów, bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów, jak jesteś facet, nie mów, bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów, jak jesteś facet, nie mów, bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem.
Tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów jak jesteś facet, nie mów bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
Na raz mam dwie, bo życie jest za krótkie, żebym miał mieć mniej. Na szyję wkładam tu tą chain, nie patrzę na twarz jej, patrzę, jak dupa skacze. Chain by się, frame Cartier od Na raz mam dwie, bo życie jest za krótkie, żebym miał mieć mniej. Na szyję wkładam tu tą chain, nie patrzę na twarz jej, patrzę, jak dupa skacze. Chain by się, frame Cartier, od stóp do Na szyję wkładam tu tą chain, nie patrzę na twarz jej, patrzę, jak dupa skacze. Chain by się, frame Cartier. To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów jak jesteś facet, nie mów bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
Na raz mam dwie, bo życie jest za krótkie, żebym miał mieć mniej. Na szyję wkładam tu tą chain, nie patrzę. To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów jak jesteś facet, nie mów bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów jak jesteś facet, nie mów bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
To tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów jak jesteś facet, nie mów bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
Słyszę coś tam, że ktoś znów się czai na mnie i knuje wystawkę. Może przejąłbym się tym faktem, ale za paskiem mam zabawkę. Siedzę w studio, liczę pieniądz, palę se, przewijam z kamer taśmę. 100 koła euro, łańcuch, emerald, szlif, białe złoto w ajsie. Kto tu kogo? Sam na sam, ty i ja, mówię do niej suko siad. Mokra jak ocean, wjeżdżam na surfera. Wolę hajs od tych szmat, mi wystarczy tylko. Tu kogo szuka tak naprawdę, to tu na dniach się kurwa okaże. Prosto z mostu, mów jak jesteś facet, nie mów bracie, jak jesteś Judaszem.
2 lata temu w Ramadan wjechałem i
Mam dwie, bo życie jest za krótkie, żebym miał mieć mniej. Na szyję wkładam tu tą chain. Nie patrzę na twarz jej, patrzę, jak dupa skacze. Chain, daj się, frame Cartier, od stóp do
Mafiozi z geriatrii chcą kręcić aferę, chcą robić rozkminę, przynieśli koperek. Bóg stoi za mną, chuj twoją legendę, zaraz się widzimy pod Hilton Hotelem. Koneksje mam większe od ciebie i nie wiem, czy nie wiesz, czy tylko udajesz twój
Sam na sam, ty i ja, mówię do niej suko siad. Mokra jak ocean, wjeżdżam na surfera. Wolę hajs od tych szmat, mi wystarczy tylko raz. Klaps na do widzenia, idę się ubierać. Sam na sam, ty i ja. Na raz, mam dwie, bo życie jest za krótkie, żebym miał mieć mniej. Na szyję wkładam tu tą chain. Nie patrzę na twarz jej, patrzę, jak dupa skacze. Chain, daj się, frame Cartier.
Następne 24 miesiące będziesz miał recesję, to te oszczędności topnieją w bardzo wysokim tempie po prostu. I to wygląda tak, że przez to, że inwestujesz tym krypto w sztukę, kupujesz sztukę, to hedżujesz po prostu swoje.
Kapi, powiedz mi, jak się czujesz z tym, że okładka jest przez tak wiele osób propsowana?
Tak? No to zajebiście ogólnie, mnie to jara.
Kapi jest jak coś, mordeczki, osobą, która wykonała okładkę i będzie wykonywać jeszcze dużo więcej rzeczy.